Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku. Pogoda nie zachwyca, natomiast nie będę dzisiaj dokonywał żadnych bardziej szczegółowych przeglądów. Chcę tylko ocenić kondycję rodzin, tak aby zdecydować, które z nich wymagają postawienia nadstawek, a które jeszcze na razie powinniśmy zostawić w spokoju. Tutaj mamy mateczkę, tak jak widzicie, spaceruję sobie po powałce. Więc zawsze jak podnosicie powałkę, zwracajcie uwagę, czy nie ma tam matki, ponieważ jeżeli bym na to nie zwrócił uwagi, położyłbym kratę, postawił nadstawkę, nakrył to wszystko powałką, no i oczywiście matka zaczerwiłaby mi całą półnadstawkę, gdzie chciałbym mieć oczywiście miód, a zamiast miodu miałbym pełną nadstawkę czerwiu. Dobrze, matkę przeniosłem. W tym celu oczywiście zawsze zdejmujemy rękawice, aby matki nie uszkodzić. I w tej chwili już mając pewność, że matka jest w tej chwili tutaj normalnie w rodzinie pszczelej, myślę, że będziemy mogli położyć nadstawkę. Rodzina jest silna. Ja tutaj byłem kilka dni temu, więc też już mam świadomość mniej więcej, jaka kondycja tej rodziny jest. Dobrze, kładę kratę odgrodową, tak aby matka właśnie została tutaj na dole, w rodni, aby nie przeszła nam do miodni. I kładę półnadstawkę. Są to ramki po miodobraniu w tamtym roku, więc są nieco uszkodzone, poszarpane, natomiast pszczoły nie powinny mieć żadnego problemu, aby je naprawić. Jeżeli oczywiście mam taką możliwość, to staram się na początku dawać nadstawkę z suszem, tak aby pszczoły mogły szybciej ją zagospodarować. Później, jak rodzina będzie jeszcze silniejsza, stawiam już nadstawki czasami tylko z węzą, czasami mieszam te nadstawki z ramkami z suszem, więc mamy susz, węzę, różne kombinacje. To już dostosowuję tak naprawdę później do kondycji rodzin, do sytuacji. Natomiast na początku, jeżeli ktoś ma taką możliwość, ma już z poprzednich lat budowane ramki, to warto postawić nadstawkę z suszem, ponieważ pszczoły znacznie szybciej zapełnią ją nektarem. Powiedzmy, że przyjeżdżacie na pasieczysko, pogoda nie jest zbyt ciekawa, tak jak w tej chwili tutaj u mnie, więc jest duże prawdopodobieństwo, że zacznie padać deszcz. Nie mamy więc czasu, aby jakoś szczegółowo przeglądać rodziny, oceniać ich kondycję, czy są one już w takim momencie, kiedy postawienie tej nadstawki byłoby odpowiednim działaniem, czy też nie. Możemy to zrobić w nieco szybszy, prostszy sposób. Podniesienie powałki niewiele nam da, ponieważ pszczoły oczywiście pod tą powałką na pewno będą. Tak wygląda to w ten sposób. Rodzina wydaje nam się bardzo silna. Natomiast czy tak jest rzeczywiście? Możemy też unieść, możemy też unieść korpus Co się okazuje? Że tak naprawdę o ile centralna część gniazda jest fajnie wypełniona pszczołami, o tyle te skrajne ramki, tutaj na dole jeszcze jest dużo miejsca, pszczoły nie wiszą nam pod ramkami, więc dawanie tutaj pół nadstawki nie byłoby do końca zasadne. Możemy na razie się jeszcze wstrzymać. Delikatnie odstawiamy tak, aby nie pognieść pszczół. I cały zabieg wykonany. Podejmujemy decyzję, że tutaj na razie jeszcze wstrzymamy się z postawieniem nadstawki. Zajrzymy za tydzień, zobaczymy, czy rodzina jest już silniejsza i ewentualnie wtedy postawimy miodnię. Dosłownie przed chwilą podniosłem tutaj korpus gniazdowy, zauważyłem, że pszczoły już wiszą pod ramkami, więc jest to dla mnie informacja, że bez tutaj rozgrzebywania gniazda mogę pozwolić sobie na postawienie nadstawki i prawdopodobnie będzie to błąd. Wynika to z tego, że rodzina będzie w stanie na pewno ogrzać czerw, który znajduje się w centrum gniazda. Dodatkowo mamy też do czynienia tutaj z ulami poliuretanowymi, które stanowią niejako termos, zwłaszcza w tym okresie tutaj wiosennym, co jest bardzo dużą zaletą tych uli. I dzięki temu też ta termika gniazda jest o wiele łatwiejsza w utrzymaniu w ulu wykonanym właśnie z tego materiału. Przy ostatnim przeglądzie pszczoły otrzymały ramkę pracy, dzisiaj otrzymają nadstawkę. Oczywiście wcześniej upewniłem się, że na powałce nie siedzi matka, abyśmy nie przenieśli jej do miodni. Delikatnie kładę tak, aby nie przesunąć kraty, aby właśnie matka nie mogła przejść do góry. I podobna sytuacja. Na górze nadstawka pełna już odbudowanych ramek. Pszczoły to za chwilę wszystko ładnie oczyszczą. Jeżeli są jakieś uszkodzenia po miodobraniu, to naprawią te uszkodzenia, odbudują plastry. Tutaj jest akurat w tej rodzince krainka Prima z tamtego roku, z mojego własnego chowu po matce reprodukcyjnej. I może na sam koniec zajrzymy sobie jeszcze do naszej krainki Gertrudy. Zobaczymy, jak wygląda tutaj sytuacja. Wyjmiemy sobie środkową ramkę. Czerwiu jest coraz więcej. Z drugiej strony wygląda to w ten sposób. Więc tutaj widzę, że matka coraz ładniej nam się rozczerwia. Zajrzymy sobie może jeszcze na jedną rameczkę. Tutaj również. Z uwagi na to, że w najbliższych dniach pogoda ma się poprawiać, I nie chciałbym, aby te pięć rameczek, które tutaj mamy, zostało zalane, co spowodowałoby ograniczenie matki w czerwieniu. Dlatego stawimy tutaj ramkę z suszem. Na tych ramkach mamy czerw, więc tego oczywiście nie chcemy rozdzielać. Tutaj mamy ramkę skrajną, na której jest pierzga, więc przygotowałem sobie właśnie w tym celu rameczkę. Może nie jakąś idealną, natomiast jest to ramka z suszem, gdzie będzie matka miała bardzo dużo miejsca do czerwienia. I taką rameczkę stawiam tutaj, w tym miejscu. I na razie tą rodzinkę zostawimy w spokoju. Wszystko możemy spokojnie sobie zamknąć. Pogoda jest coraz mniej przyjemna, coraz silniejszy wiatr, więc na dzisiaj tą pracę już chyba będę kończył. Wracam do domu na obiad. Natomiast tak jak widzieliście, niektóre rodziny już bardzo ładnie się rozwijają i otrzymały dzisiaj już pół nadstawki. Są rodzinki, które oczywiście są jeszcze w słabszej kondycji, ale do rzepaku jeszcze sporo czasu, więc myślę, że bez problemu powinienem sobie poradzić z doprowadzeniem tych rodzin do odpowiedniej kondycji. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam!